Cześć! Dzisiaj zapraszam Was na długo wyczekiwany i obiecany bardzo, bardzo dawno temu tort tęczowy. Ja przygotowałam tort tęczowy na bazie blatów biszkoptowych, dzięki temu jest troszeczkę lżejszy niż taki klasyczny amerykański na cieście ucieranym, ale jeżeli będziecie chcieli, i taki Wam pokażę. Tort tęczowy wzbudza zachwyt gości, to już mogę Wam powiedzieć. Jest to tak naprawdę tort biszkoptowy, ale po prostu z przyjemnością się patrzy na taki tort, z przyjemnością sięga się po kolejny kawałek i na pewno sprawi ogromną frajdę dzieciom, chociaż nie tylko. I tutaj zapewniam Was w stu procentach, że po prostu wszyscy goście sięgną po kolejny kawałek z wielką <laughs> radością. Zachęcam Was zatem dzisiaj do przygotowania tortu tęczowego. Przygotowanie zaczynam od zrobienia ciasta biszkoptowego. Oddzielam białka od żółtek i białka wrzucam do jednej miski. Ubijam i stopniowo dodaję cukier. Ubijam białka w efekcie na bardzo sztywną pianę. Następnie do białek dodaję mąkę pszenną jasną. Dodaję również trochę cukru waniliowego lub ulubionego aromatu. Możecie również dodać odrobinę proszku do pieczenia. Wrzucam żółtka i dodaję jeszcze trochę oleju. To wszystko bardzo delikatnie mieszam. Całe swoje ciasto ważę, aby zobaczyć, ile dokładnie tego ciasta mi wyszło. I teraz dzielę w miarę równo na sześć części. Każdą część barwię za pomocą barwników spożywczych. One dają najładniejszy, najmocniejszy kolor. W przypadku wybrania soków lub barwników w płynie ten kolor nie będzie taki mocny, ale oczywiście możecie się na niego zdecydować. I kolejno barwię biszkopty na żółty, pomarańcz, czerwień, fiolet, zieleń i niebieski. Jak każde zabarwione ciasto przekładam do foremki jednorazowej wyłożonej na dnie papierem do pieczenia, aby ułatwić sobie wyjęcie gotowych blatów. Moje blaty mają dwadzieścia dwa centymetry średnicy. Wstawiam kolejno po dwa blaty do piekarnika i piekę piętnaście minut w stu osiemdziesięciu stopniach.
Następnie zostawiam kolorowe blaty ciasta do wystudzenia. Potem ostrożnie wyjmuję z foremki każdy blat i zdejmuję papier do pieczenia. Teraz czas na krem. Do miski wlewam schłodzoną śmietanę kremówkę, dodaję cukier puder i kręcę na sztywno. Na koniec dodaję rozpuszczoną we wrzątku, ale koniecznie przestudzoną żelatynę. Na paterze układam pierwszy płat ciasta, czyli fioletowy. Nasączam go wodą razem z alkoholem, jakimś lub ulubionym aromatem. I na to nakładam krem. I tak postępuję z każdym blatem. Po fioletowym powinien być blat niebieski, potem zielony, żółty, pomarańczowy i na koniec blat czerwony. Wszystko smaruję równo warstwą bitej śmietany, a następnie jeszcze z wierzchu smaruję wszystko grubą warstwą tego kremu i dokładnie dookoła też dekoruję kremem boczki, tak aby nie było widać łączenia między blatami. Tak przygotowany tort, jak i każdy inny tort, chowam do lodówki. Przynajmniej na trzy godziny. Ja chowam torty zazwyczaj na całą noc, wtedy najlepiej się zmacerują, będą najsmaczniejsze i najłatwiej będzie je pokroić. Następnie tort kroję za pomocą ostrego noża i ostrożnie nakładam na talerz. Mówię ostrożnie, no bo jednak tort jest sześciopiętrowy, więc szkoda, żeby się wywrócił.
Mam nadzieję, że tort tęczowy Wam się podoba. Zobaczcie, w przekroju wygląda naprawdę przepięknie. Ja wykorzystałam barwniki w proszku, one są najmocniejsze. Jeżeli zdecydujecie się na naturalne barwniki, na przykład soki, syropy, musicie się liczyć z tym, że kolory będą troszeczkę bledsze, co nie znaczy, że tort będzie mniej smaczny czy mniej ładny. Na pewno wyjdzie piękny i ja już czekam na zdjęcia Waszych tortów. Mam nadzieję, że wszystkie wyjdą Wam bez wyjątku fantastyczne. Zostawcie zdjęcia w komentarzu. A jeszcze tak na koniec, trochę z przymrużeniem oka i trochę od kuchni, e, możecie zobaczyć, jak ja maskuję potem tort po ukrojeniu, no bo kroję zawsze kawałek, żebyście mogli zobaczyć, jak wygląda tort w przekroju, a następnie no, maskuję go, aby postawić go na stole. Tym razem tort zamaskowałam przy użyciu takich słodkich żelków, właśnie też tęczowych, wiążąc jakby taką kokardkę. Mam nadzieję, że tort Wam się podoba. Czekam na Wasze komentarze, na zdjęcia. Pozdrawiam Was cieplutko i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!